Siema widzowie, w kolejnym odcinku to już jest makieta 6. To jest odcinek ze specjala i specjal będzie się opierał na tym, że zamówiłem dwa budynki, bo się pojawiła akurat okazja i kilka małych rzeczy i to jest pierwszy z tych budynków, więc ja wam teraz go ładnie zaprezentuję. Tak jak widzieliście przed chwilą, pokazywałem wam, jak wygląda ten cały budynek. I z ciekawszych informacji to jest to, że są tutaj bardzo fajnie odwzorowane rynny. Tylko tutaj to akurat moja wina, bo mi się źle skleiło. Bo to było do sklejenia, tutaj nawet tak rynny lecą. I z elementów ruchomych, ponieważ są tutaj dwa takie zamieszczone, są to drzwi przesuwne. Można zasunąć i otworzyć. Czasami się lekko zacinają, ale to rzadko. Jest jeszcze przesuwny dźwig. I ogólnie to jest model do sklejenia. Jak już to w opisie wam dam numery, tylko że ja te drabiny tutaj wszystkie oprócz tamtych, dokładniej o tych dwóch, to sobie dolepiłem z innego zestawu. Tak samo te krzaki wszystkie. A tak to już wszystko jest z zestawu zgodnie, a no i linka to też można było sobie doregulować. Więc fajnie, że tutaj są elementy ruchome, bo można to fajnie zrobić elektryką.
Potem w późniejszej fazie, że na przykład drzwi otwierane, lampki tutaj, żeby migały. No żeby ten dźwig się ruszał, to już trudniejsze, ale zawsze by się dało. Jeszcze nie pokazałem wam dokładnie tego dźwigu, więc teraz wam go dokładnie pokażę. Ten dźwig od tyłu wygląda dokładnie w taki sposób. Od przodu właśnie tak. Ja tą drabinę też dolepiłam, więc myślę, że fajnie to wygląda. A ja przejdę do pokazywania wam kolejnego budynku. A jak się pytacie, co to jest, to jest to taki magazyn przy stacji. Pokażę wam, gdzie go zamieścimy. No, ale będzie dużo zmian na makiecie. Więc ja przechodzę do pokazywania kolejnego budynku. Cicho. Dobra, więc teraz wam pokazywałem budynek takiej straży pożarnej wiejskiej, bo robię w takim stylu makiety i tutaj z ruchomych elementów są drzwi, ale one są lekko ruchome. I elementy, które zrobiłem, to krzaki i te drabiny było można sobie przyczepić w sumie gdzie się chce i to z tego zestawu. Więc zestaw wygląda według mnie fajnie. Tutaj jest jeszcze wieża. Dachu nie pokazałem, ale to o proszę. Przechodzimy do kolejnego. Do tego też podam numery seryjne w opisie. Kolejną rzeczą jest pojedynczy tor. Jak przejdziemy do makiety, to wam wytłumaczę, do czego mi ten tor będzie. W skrócie mogę wam powiedzieć, że on ma wychylenie 15 stopni. Tak jak rozjazd, więc myślę, że już się domyślacie, do czego on będzie. No jest to normalny po prostu tor, ale na nim wam pokażę teraz coś jeszcze. Pewnie nie znacie tego wagonu z filmów, a jak znacie, to widzieliście go z boku. Jest to taki wagon platforma. Dlaczego go nie używałem? Nie miał on koła, a takowe zamówiłem, więc teraz jak jest koło, będzie on się częściej pojawił na filmach, ten wagon.
Więc ja przechodzę do makiety. Ok, więc ja już jestem na miejscu i może ta makieta wyglądać trochę inaczej, bo koty mi ją rozwalały, więc jeszcze nie zdążyłem jej naprawić, a tak samo niestety jej nie będzie. I zamontowałem już tak w ogóle ten wagon i przygotowałem ten tor, który ma 15 stopni pochylenia celowo, bo to też ma 15 stopni. I chcę zrobić po prostu sobie coś takiego i takiego. Zdjąłem kamienie przed filmem, bo to by trwało trochę za długo, więc ja zrobię <laughs> bardzo szybkiego timelapsa z tego, jak po prostu rozmontowuję ten tor i zakładam nowy. Więc timelapse. Okej, więc ten szybki timelapse już jest skończony, tylko nie zamontowałem tego toru, bo mi się nie mieści. O nie, on będzie lekko wychodził, no ale dobra, więc zamontuję go dopiero teraz. Więc szybko robię. Więc szybko go montuję. Oho. Kitek wszedł. Nie wiem, czy było widać. No, halo, tory. Tory. Okej, więc już skończone. To trochę zajęło, bo nie mogłem wpasować. Nie, Jadziu. Spokojnie, nie niszcz. Nie musisz mi tego niszczyć. Jadźka, zejdź ostrożnie. Proszę, no. Tak, zejdź. W ogóle dzięki za 30 subów i te 1000 wyświetleń pierwsze pod jednym shortem. A ja może wam powiem, na czym będzie polegać ten oto budynek, który wam pokazywałem. I już widzę, że muszę posprzątać tutaj te kamyczki, więc timelapse.
Okej, więc już po timelapsie i mam nadzieję, że ten budynek się w ogóle zmieści. W ogóle pewnie go postawię trochę inaczej ostatecznie. Okej, on się wcisnął. Ja go dosunę do torów, więc posprzątam te kamienie, dosunę go do torów. I pewnie on będzie tu, a to będzie tu, bo wagon pasażerski nie ma z tyłu zaczepu, a to jest takie bardziej do wagonów, jak to, transportowych, więc ja od razu to przestawię na timelapsie. Więc co, timelapsik. Okej, więc ja już to mniej więcej zrobiłem, koty mi ganiają. Więc teraz tylko postawić budynki i zobaczymy, jak to będzie. Ten postawimy. Zrobię cięcie i pomyślę, jak to zrobić. Widzowie, przestawię sklep, bo tutaj to wygląda tak, a to tak, więc przestawiam sklep tutaj. A tutaj się po prostu kamienie powyrównuje, da się kamienie tutaj. I jakoś to wyjdzie, tylko te drogi pewnie trochę od nowa zrobię, żeby one mniej kamieni marnowały i tyle. Więc widzimy się po timelapsie. Albo bardziej po cięciu. Okej, że jesteśmy już za połową, bo zrobiłem całe to. Co prawda tutaj kradłem trochę kamyczków stąd, ale to dlatego, że i tak tutaj ich aż tyle nie potrzeba. Tutaj te drogi są nieregularne, więc fajnie wyszło to drzewko trochę rip.
A tak ogólnie to już mamy i chciałem zrobić test trasy, więc jeszcze tylko ten fragmencik poleci. Tutaj zrobiłem odstęp, dlatego żeby to się nie schłaniało, a ta stacja jest przełożona, bo wagon pasażerski zawsze będzie niestety na końcu. Więc ja przesuwam dźwig, otwieram drzwiczki i odpalam pociąg. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Jedno to jedno. Gorzej jest z tym, że przekładałem zasilanie. Okej, już działa, tylko ja ten pociąg pojechałem do przodu. Ja nie wiem, czy to się przeciśnie przez to, więc tak jak mówiłem, daję już wagon ten, więc przejedź. Uhuhu. Wagon poleciał, ciufcie jedzie. Dobra, nie wiem, co się stało. To nie. No czy to... Dobra, chociaż przyjechał. Pytanie, jak w drugą... No kocie, no nie. Dlatego właśnie czasami nie ma mnie, bo muszę iść kota wynieść z pokoju. Dlatego czasami mnie na timelapsie nie ma. Albo cięcia robię. Więc uwaga, uwaga. Co to? No naprawdę? Dobra. Dawaj. Dlaczego to się wywala, to ja nie wiem. Ale to było wiadomo. Ale to dało radę. To dobrze. Spróbujmy do tyłu.
Muszę go wynieść. Dobra, czyli tak jeździ. A ty... Na jego ulubiona kryjówka, no nie? Sprawdzimy jeszcze boczny tor. Trochę rysuję, ale to... Bardziej się boję o to, czy to da radę, bo jak nie, to będzie trzeba przesuwać. Uwaga, pierwszy wagon. Szturchnął, szturchnął. Wszystko szturcha. Czyli trzeba to dać trochę w bok, bo czym dalej, tym jest lepiej, tak jakby. I może nie będzie szturchać. Dawaj. Nie szturchaj. Brawo. Haj. Brawo, brawo. Hop. Chyba dokończymy to w drugim odcinku specjala. Lekko zahaczyło, więc jeszcze to dam. I to koniec dzisiejszego specjala. Żegna was ten kotek. Zostawcie suba i lajka dla tego słodziaka. I pierwszy odcinek ze specjala na 20 subów, mimo tego, że już mamy 30, jest zrobiony. Zapraszam was do kolejnych filmów, z wcześniejszych filmów i kolejnych z makiety. Pa!